I to ma być nasz nowy dom? Taki staroć? To skandal. Tu prawie nic nie ma. Och, Bloom, musimy się przeprowadzić. To prawda. Tu nic nie ma. Nic. Oprócz trawy, telefonu, szarych ścian. To wszystko jest do remontu, Bloom. No dobra, dziewczyny. Jeśli tak uważacie... Ale musimy uważać na takie domy, w których nie ma Waltora, Icy, Darcy, Stormy i innych. Prawda, Bloom? Aha. No, więc widzisz, prawda, Tekno. Więc musimy się wyprowadzić? Tak. <clears throat> Bardzo chcemy. Proszę, Bloom, proszę, proszę. Nie proście mnie. Przecież to się prawie pieniędzy nie wydaje. Tylko myślałam, że uda nam się wyremontować ten dom. Ech, no ale trudno. Mówi się trudno, prawda? No. No dobra. Stello, Stello, tak? Wiesz co? Dobry pomysł, Bloom. Wyprowadźmy się. Będzie najlepiej. Czyli nie chcecie mieszkać w starym, podziurawionym domku? Nie! Ach, żartowałam. <laughs> Dobra, to już dzwonię. Hello? Tak, proszę pani, bym bardzo chciała dom, żeby nie był przedziurawiony i żeby miał już w środku meble, żeby nie było go trzeba remontować, dobrze? <clears throat> Aha. Aha. A czy nie będzie za złe, bo my nie chcemy, żeby... Aha, współlokatorzy. No dobrze. Jakoś wytrwamy. Do widzenia. Naszym współlokatorem jest Icy! Icy? Tak. Niemożliwe. Proszę pani, pani musiała się chyba pomylić. Źle pani przeczytała. Nie? Icy? Do widzenia. Icy! O nie, ale nie mamy innego domu. No dobrze. Muso, wytrzymasz? Oczywiście. Jakby co, to im dokopiemy, prawda, Winx? Tak!
Więc czekamy na taksi. <laughs> Idziemy. To nasz nowy dom. Uuu, a, jakie piękne, jaki piękny on jest. Icy, odczep, odczep się, białowłosa. Ej, tak nie wolno. Ach, dobra, roślino. Hej, ty, nie przezywaj mnie. Wynoś się. Ty się wynoś. Bum, bum. A, kopnę cię. A, bum, bum, bum. Przestań. Przestańcie.